Mordercze bałwany, święta z wampirami czy zmutowane elfy to tematy horrorów, które przedstawimy Wam w świątecznym rankingu najbardziej szokujących filmów grozy. Zapraszamy.
Świąteczne Zło. Można powiedzieć, że to po prostu kolejny horror o Mikołaju Zabójcy. Jednak ja się z tym nie zgadzam. Ten film, który miał premierę w 1980 roku, to moim zdaniem jeden z lepszych horrorów o tematyce świąt. Wszystko dlatego, że twórcy podeszli tutaj do postaci świętego Mikołaja naprawdę na poważnie i stworzyli bohatera, który faktycznie wierzy, że jest Mikołajem. Do takiego nawet stopnia, że jest nawet w stanie przekonać innych, iż jest tą mistyczną postacią. Morderczy Mikołaj w tej produkcji to człowiek, który niezwykle się poświęca temu, w co wierzy. Na przykład robi listy grzecznych i niegrzecznych. Uczy się, jak powinien mówić Mikołaj, zdobywa prezenty, by rozdać je dzieciom, a nawet wchodzi do domów przez komin. Jednym słowem, stara się robić wszystko, co prawdziwy Mikołaj, choć nie zawsze mu to wychodzi. W każdym razie się stara i to przynosi efekty. Na przykład w postaci tego, że dzieciaki wierzą mu w to, iż jest Mikołajem i to na tyle, by odwrócić się od własnych rodziców i zasłonić go własnym ciałem. Ta władza nad dziećmi jest dość niepokojąca, bo pokazuje, iż nawet dzieciaki, jeśli odpowiednio się nimi pokieruje, mogą stać się narzędziem terroru. Podoba mi się też to, że twórcy nawet w morderstwach korzystają ze świątecznych nawiązań. Na przykład Mikołaj nie zabija tylko przy użyciu noża, ale na przykład za pomocą miecza od miniaturowego żołnierzyka.
Jeśli lubicie absurdalne fabuły i dziwacznych bohaterów, to możecie dać szansę horrorowi Jack Frost z 1997 roku. To historia mordercy, który o północy ma zostać stracony, jednak ulega wypadkowi i morderca zostaje oblany chemikaliami, w wyniku czego staje się bałwanem. Tak dobrze słyszeliście, to komediowy horror o morderczym bałwanie i nie jest w sumie najgorszy. Oczywiście to nie horror wybitny, trochę za dużo tutaj przygadanych scen, ale postać krwawego bałwana jest ciekawa i warto obejrzeć ten film choćby dlatego, by zobaczyć żywego bałwana i to, jak zabija. Swoją drogą ten film dopiero pod koniec zyskuje więcej energii, więc warto o tym pamiętać. Warto też wspomnieć, że jest tutaj zaskakująca scena stosunku bałwana z kobietą, która podobno jest kultowa.
Ten film chyba zasługuje na miano najgorszej produkcji z całego tego zestawienia. Tym razem nie będzie nas straszyć ani Mikołaj, ani bałwan, a choinka. Brzmi absurdalnie i tak jest, ale dlaczego nie? Film Mordercza Choinka zawiera dziwny koncept, ale mogło wyjść zaskakująco i ciekawie.
Niestety nie wyszło. Film jest słaby i choć trwa ledwo ponad godzinę, to większość to dialogi przypominające wstępniaki do filmów dla dorosłych. Efekty specjalne to również tragedia, a można było włożyć tu tyle gore, brutalności i tyle fajnych scen, by wyszło śmiesznie i z pazurem, a jest niestety monotonnie i nudno. A jedyne, co mi się podobało w tym filmie, to końcówka, która przypomina walkę Pokemonów. Oczywiście można tą produkcję obejrzeć, ale koniecznie z jakimś wysokoprocentowym.
Wyobraźcie sobie połączenie świąt i wampirów. Jeśli ciekawi Was taka kombinacja, koniecznie sięgnijcie po horror z 2021 roku. Opowiada on historię pewnej dziewczyny, która pragnie pisać romanse o wampirach i ogólnie jest wielką fanką Nosferatu. Nic więc dziwnego, że gdy w okresie Bożego Narodzenia w jej domu pojawia się prawdziwy wampir, pisarka jest w siódmym niebie. Jednak niestety okazuje się, że wampiry to nie tylko słodkie istoty z romansu, a jej święta zamiast białe będą krwawe. Czerwony śnieg to połączenie horroru z komedią świąteczną i przyznam, że bardzo mi się podobał. Im dalej, tym robi się mroczniej i trochę dramatycznie, a końcówka bardzo zaskakuje. Jest tutaj delikatny klimat zmierzchu, ale także fani przerażających i mrocznych wampirów znajdą tu bardzo wiele dla siebie.
Elfy kojarzymy jako małych i dobrodusznych pomocników świętego Mikołaja. Jednak w tym filmie tak nie jest, a okazuje się, że elfy to pomocnicy niemieckiej Rzeszy i są częścią planu, by opanować świat. Ten film niestety poza fabułą nie ma zbyt wiele do zaoferowania. Horror Elfy z 1989 roku ma jedną czy dwie niezłe sceny, ale to wszystko. Fajnie pokazano wątek mrocznej rodziny, która ma poglądy ideologicznie zakorzenione w III Rzeszy. Sama fabuła także jest okej. Elfy jako część planu szalonych naukowców, by powołać do życia nadczłowieka, to coś absurdalnego, ale ciekawego. Niestety wykonanie naprawdę jest mierne.
To według mnie najlepszy film z tego zestawienia. Ciężko o bardziej rodzinny film niż ten. Obserwujemy w nim rodzinkę, która jedzie do krewnych na święta i jak to rodzina, trochę sobie dogaduje, trochę z siebie żartuje, ale tylko wierzchołek góry lodowej. To produkcja nazywana jest najbardziej tajemniczym filmem, bo tak naprawdę do końca niczego nie jesteśmy tutaj pewni. Niby prawie cała produkcja dzieje się w aucie i mamy bardzo ograniczoną ilość aktorów, a jednak ciężko od ekranu się oderwać. Droga śmierci z 2003 roku to film rodzinny, komediowy, ale przede wszystkim naprawdę straszny horror o ciężkim klimacie, który zaskakuje i trochę smuci. To jeszcze jeden z filmów świątecznych, który pokazuje, że dzieciaki mogą stać się maszyną do zabijania. Złodziejka w stroju Mikołaja wpada do dziury wraz z łupem. Odnajduje ją grupa dzieciaków, które w zamian za pomoc chcą pieniędzy i są gotowi zrobić wszystko, byleby tylko otrzymać co chcą. Nie będę za dużo zdradzał, ale warto zobaczyć ten film. Tytuł to Świąteczna opowieść z 2005 roku. Straszna prawda o serialu ALF wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie.